Cześć?
Co?
Cześć, koleżanko.
Co?
No mówię cześć, cześć mówię.
A, cześć, no.
Jak masz na imię?
Sara.
Ile masz lat, Sara?
17.
Słuchaj, Sara, zaśpiewam ci piosenkę Disco Polo, okej?
Dobra.
Sara, dziewczyno, moja dziewczyno, ty dobrze wiesz, że na pewno to miłość, upalne noce, upalne dni. Ty dobrze wiesz, że na pewno to ty, Sara, dziewczyno, moja dziewczyno, ty dobrze wiesz, że na pewno to miłość, upalne noce, upalne dni. Ty dobrze wiesz, że to właśnie ty.
Super, fajnie.
Skąd jesteś, Sara?
A dla mnie się coś znajdzie?
Proszę?
Skąd jesteś?
Z Podkarpacia.
A masz chłopaka?
Nie.
Jak masz 17, to może zostaniesz moją dziewczyną.
<laughs> No nie wiem.
Patrz, patrz, coś ci pokażę. A kurde, nie wziąłem, musiałem pójść. Poczekasz sekundę, tylko pójdę po to, okej?
Okej.
Poczekaj, gdzie? Dobra, już jestem.
Dobra, nie drzyj się aż tak.
Patrz. Uklęknę przed tobą i wręczę ci pierścionek za 300 zł.
Nie, sorry, nie.
Uklęknę przed tobą, wręczę ci pierścionek za 300 zł, powiem, czy zostaniesz moją narzeczoną.
No chyba za młoda jestem.
17 lat masz!
No, ale to jeszcze nie ten czas.
No wiem, ale to będzie tak, pójdę do twoich rodziców, przed tobą uklęknę i powiem, czy mogę zostać, czy mogę zaręczyć się z pani córką. A ona, a jeśli się zgodzi, to zrobi tak. Błogosławię cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
No.
I będziemy razem.
Razem?
Razem, no i będziesz już moją narzeczoną.
A to nie za szybko?
No nie, jest wszystko git, wszystko jest git. Da się wszystko obgadać. Z twoimi rodzicami.
No nie wiem, czy moje rodzice się zgodzą.
Zgodzą się, masz 17 lat, tylko 18. Jak będę na twoje 18, wszyscy będą ci zazdrościć, że masz takiego chłopaka, jak ja.
No nie wiem.
A dziewczyny z klasy będą będą tak wyjść z zazdrości. Aż będą się sinę robić.
Aha.
Powiedzą, ale ty masz zajebistego chłopaka. Powiedzą do ciebie. I wszystkie będą tak klękać i robić ci pokłon. Pokłon będą ci robić.
No nie, raczej nie.
No zgódź się, proszę cię.
Nie.
Bądź moją dziewczyną.
Ona jest moją dziewczyną. Nie. Ona jest moją dziewczyną.
Nie. Przestań. Bądź moją dziewczyną, proszę cię. Na walentynki.
Nie, ja mam inną orientację. Ja jestem... Nie, nie, nie.
Dobra, to nara. Co za typiara. Ja jej chcę wręczyć, ja jej sobie chcę wręczyć pierścionek za 300 zł, a tam mi odmawia. Zajebiście. Kupiłem pierścionek za 300 zł, a tam mi odmawia.